Czy to jest taka samo, samoświadomość w tym.
Dokładnie.
Cytat e, profesora Władysława Bartoszewskiego, myślę, że świetnie tu będzie, będzie oddawał. Na pewno nie wszystko, co warto, to się opłaca, ale jeszcze pewniej nie wszystko, co się opłaca, to jest w życiu coś warte.
Mm.
No, tym, tym oto optymistycznym akcentem myślę, że możemy zamknąć tę część. Mój drogi, pytanie do Ciebie.
Mhm. Tak, słucham.
Uważasz, że pierwsze... Bo fa- fajnie o tym pogadać, ale co z tym możemy zrobić? To najpierw to musimy zauważyć, że coś się dzieje źle.
Mhm.
I teraz, czy Twoim zdaniem pierwsze pojawiają się objawy fizyczne czy psychiczne?
Mhm. Mm.
Biorę sto złotych od każdej drużyny i słucham Państwa.
Wiesz co? Kurczę, znaczy powiem Ci szczerze, że nie myślałem nigdy o tym, czy wiesz, co jest pierwsze, czy kuja, czy kura, czy jajko. <laughs> Wydaje mi się, że poniekąd to, to, to może zależeć też, no bo to, to wiesz, wątpię, żeby u każdego było tak samo. Natomiast yy, nie